Derby Trójmiasta pomiędzy Treflem Sopot a Asseco Prokomem Gdynia to wydarzenia elektryzujące miłośników koszykówki nie tylko na Pomorzu, ale i w całej Polsce. Drużyny, które tak zdominowały rozgrywki Tauron Basket Ligi w poprzednim sezonie, nie górują już nad pozostałymi tak jak przed rokiem, ale wciąż ich starcie wywołuje mnóstwo emocji. Oba zespoły spotkały się w obecnych rozgrywkach już dwukrotnie. W hali sportowo-widowiskowej w Gdyni odniosły po jednym zwycięstwie. W Ergo Arenie to było ich pierwsze starcie, a zawody z trybun obejrzało ponad 7,5 tysiąca widzów. Już od pierwszych akcji na parkiecie i pod tablicami panowała zacięta walka. Przez długi czas żadna z drużyn nie była w stanie uzyskać przewagi, której nie można by było zniwelować jednym celnym rzutem. Skuteczne akcje Waczyńskiego i Dąbrowskiego w ostatniej minucie pozwoliły Treflowi wygrać pierwszą kwartę 17-14. Drugą partię także lepiej rozpoczęli żółto-czarni i gdy po 6 minutach odskoczyli na 8 punktów, czas wziął Andrzej Adamek. Przed zakończeniem tej części meczu Asseco zdołało jeszcze odrobić dwa oczka. Pierwsza połowa spotkania dla Trefla 33-27. Po przerwie gospodarze zaczęli grać nieco agresywniej w obronie i już po 3 minutach mieli na swoim koncie 5 przewinień, ale taka postawa pozwoliła im powiększyć prowadzenie. Na 90 sekund przed końcem trzeciej części gry wynosiło ono już 14 punktów, a szkoleniowiec Gdynian po raz kolejny poprosił o czas. Po trzech kwartach wicemistrzowie Polski wygrywali z mistrzami 58-47. Asseco nie zamierzało jednak odpuszczać. Zaledwie 3,5 minuty później ich strata stopniała z 13 do zaledwie 4 oczek. I tym razem timeout wziął Mariusz Niedbalski. Pomogło, ponieważ jego podopieczni na nowo zaczęli budować przewagę. Na 80 sekund przed końcem było 71-59 dla Sopocian i tylko cud mógł uratować drużynę gości. Cud się jednak nie zdarzył, a Trefl Sopot pewnie pokonał Asseco Prokom Gdynia 78-65.
Cieszymy się z tego zwycięstwa, bo dzisiaj była największa frekwencja w tym sezonie publiczności, także mam nadzieję, że spotkanie mogło się podobać. Cieszę się, że udało nam się je wygrać, bo to takie ostatnie nasze spotkanie tutaj w sezonie regularnym przed naszą publicznością. Mam nadzieję, że zachęciliśmy kibiców do przychodzenia na następne mecze w szóstkach. Także nic, tylko się cieszyć.
W rywalizacji Trefla z Asseco w tym sezonie jest zatem 2-1.
Wiedzieliśmy, jak ważny ten mecz był dla nas i dla naszych głów i dla miejsca w tabeli, także no, walczyliśmy, jak potrafiliśmy, nie udało się wygrać.
Dużo łatwych punktów z kontry przepuściliśmy i tak to się ułożyło.
Spadek koncentracji w szeregach Trefla oraz zryw Asseco na początku czwartej kwarty mogły zmienić losy tego spotkania. Była szansa na powtórzenie historii z pierwszego meczu ligowego tych drużyn w obecnym sezonie.
Była, ale później znowu jakieś niepotrzebne straty w obronie. Myślę, że dużo nas sił kosztowała ten powrót z 13 na 4, także później znowu chwila nieuwagi, a Trefl wykorzystywał dzisiaj każdą okazję nadarzającą się. Turner podawał dobrze, sam kreował sytuację, także ciężko było też jego zatrzymać dzisiaj.
Teoretycznie ciągle prowadziliśmy, ale musieliśmy być ciągle uważni, bo Asseco w każdej chwili mogło nas dojść. Tak się zdarzyło właśnie na początku czwartej kwarty, straciliśmy tą przewagę, ale na szczęście udało nam się opanować sytuację i ponownie odskoczyć. Dociągnęliśmy ten wynik do końca i wygraliśmy 13 punktami. Nie było to łatwe spotkanie, bo ciągle musieliśmy być skupieni, żeby udało nam się dowieść zwycięstwo do końca i udało się.
Dzięki zwycięstwu Trefla oba zespoły zrównały się w tabeli bilansem punktów. Do zakończenia pierwszej rundy zmagań pozostała już tylko jedna kolejka spotkań. Kolejne derby Trójmiasta Trefl z Asseco rozegrają już podczas rywalizacji w gronie sześciu najlepszych drużyn Tauron Basket Ligi.